WordPress – witryna, którą uruchomisz w ciągu dziesięciu minut, a może i mniej. WordPress jest prostym i intuicyjnym w obsłudze C M S-em, czyli systemem zarządzania treścią. Instalacja zajmuje ledwie trzy minuty, a może i mniej. Pierwszy wpis dodasz w dwie minuty. Będziesz miał już działającego, gotowego bloga. Blog na silniku WordPress jest idealnym miejscem na Twoje wartości. Idealnym, ponieważ prostym w obsłudze. Służy budowie wizerunku Twojego i Twojej firmy w internecie. Bloga instalujemy, wykorzystując narzędzia cPanelu, Instalatrona bądź Softaculousa. Zajmuje to może ze trzy minuty, jest w pełni zautomatyzowane, wymaga od Ciebie minimalnego udziału w postaci wprowadzenia Twoich danych jako administratora i wybora je-, wyboru języka. Wygląd, czyli tematy graficzne, zmieniasz z zaplecza bloga w kilka sekund. Możesz tam również wyszu-, wyszukiwać w sieci odpowiadające Tobie tematy graficzne. Zmiana tematu graficznego, tak jak już powiedziałem, zajmuje ledwie kilka sekund. Pierwszy wpis, również z zaplecza bloga, dodasz w trzy minuty i będziesz miał już gotowego do użytkowania pełni wartościowego bloga. Kolejne wpisy również będziesz dodawał w łatwy i prosty sposób. Własne menu utworzysz równie błyskawicznie, co dodajesz wpisy. Własne menu umożliwia dostosowanie zawartości i nawigacji na blogu do własnych potrzeb i specyfikacji Twojej witryny. Zarządzanie grafiką, czyli jej umieszczanie na blogu oraz edycja jest jeszcze łatwiejsza w nowszych wydaniach WordPressa. A to dzięki metodzie przeciągnij i upuść zaimplementowanej w najnowszych wers-, wersjach WordPressa. Późniejsze dodawanie grafiki do postów jest równie łatwe. Bezproblemowo zintegrujesz swojego bloga z Facebookiem dzięki licznym dostępnym wtyczkom.
Dla zobrazowania możliwości WordPressa zobaczmy teraz kilka witryn postawionych na tym C M S-ie. To jest blog szkoleniowy powstały dla potrzeb kursu. Wszystko, co tu widzicie, od momentu instalacji, rozpoczęcia tej instalacji do stanu, który taki jest, jak widzicie, zajęło łącznie piętnaście minut. Mamy tutaj i umieszczone grafiki we wpisach, umieszczone video we wpisach oraz w paczku, w pasku bocznym bloga. Również tam mamy umieszczone grafiki. Blog jest w pełni zintegrowany z Facebookiem dzięki wtyczkom społecznościowym Facebooka. Zawiera również kanały R S S. Wyświetla kanały R S S z innych witryn. Integrację bloga z Facebookiem osiągamy dzięki wtyczkom. Tu jest akurat wtyczka wymie-, wyświetlająca wysuwany panel. Tutaj mamy kolejną wtyczkę wyświetlającą przycisk lubię to przy każdym poście, pod każdym postem. Dodatkowo wtyczka otwiera nasz fanpage na Facebooku. Tu znowu mamy umieszczoną wtyczkę społecznościową w widgetie własny H T M L. Tu jest umieszczony formularz zapisu na listę adresową, również w widgetie własny H T M L. Wszystko, co widzicie na tym blogu, powstało w ciągu piętnastu minut. Wam zajmie to może trochę dłużej, ale niewiele. Przejdźmy do innych blogów, aby zobaczyć możliwości WordPressa. Zmiana szaty graficznej WordPressa następuje poprzez zmianę tematu graficznego, czyli skórki. To jest blog z inną skórką, z innym tematem graficznym. Tu znowu blog z innym tematem graficznym. Zmienia całkowicie wygląd. Kolejny blog, kolejny temat graficzny, kolejna zmiana wyglądu. A oto kolejny blog, również inaczej wyglądający. Wygląd bloga zależy od tematu graficznego. Zmiana tematu graficznego nie ma jakiegokolwiek wpływu na treści w nim zawarte. Na dodatek na blogu, na WordPressie możemy uruchomić sklep internetowy, taki jak tu widzicie, a to za sprawą odpowiednich wtyczek instalowanych z zaplecza bloga. To jest w pełni funkcjonalny sklep internetowy z działającym koszykiem, w którym możecie prowadzić sprzedaż swoich towarów i artykułów.